Tadzik.
Tak?
A gdybym umarła, to ty byś się ożenił jeszcze raz?
Cóż to za absurdalne pytanie, kochanie.
Ale powiedz.
To zupełnie abstrakcyjnie rozpatrując to twoje pytanie, no prawdopodobnie bym się ożenił.
Aha. A to gdzie byście spali?
No, w dalszym ciągu teoretyzując, no gdzie byśmy mieli spać? No, spalibyśmy w naszym łóżku, ponieważ mamy tylko jedno łóżko w naszej jedynej sypialni.
Mhm. A moje zdjęcia?
No co twoje zdjęcia? No pewnie zamieniłbym na jej zdjęcia. No, nie spalibyśmy pod twoimi zdjęciami.
No to pewnie by grała moimi kijami golfowymi, tak?
<laughs> Ale skąd? Ona jest leworęczna.